Witam Państwa serdecznie. Dziś w T V P Kultura naszym gościem jest pan Tomasz Pietrasiewicz. Jesteśmy oczywiście w Lublinie. Witam.
Witam.
E, oczywiście Brama Grodzka, Teatr N N. Nie widać stąd Bramy Grodzkiej, ale i tak jesteśmy na ulicach Lublina, w tej waszej przestrzeni.
Ja myślę, że oczyma wyobraźni można tą Bramę Grodzką sobie wykreować bez trudu, bo właściwie to jest jedno z najważniejszych miejsc, najbardziej symbolicznych tego miasta. Także nawet jeżeli siedzimy tutaj na tle Bramy Krakowskiej, to myślę, że każdy może sobie wyobrazić, że idzie troszkę dalej i dociera do tej Bramy Grodzkiej.
To wytłumaczmy tym, którzy jeszcze nie znają Lublina i waszej działalności, dlaczego Brama Grodzka, bo rozumiem też, że ona była zawsze punktem wyjścia pana, waszego myślenia o teatrze, o Lublinie, o pamięci, początkiem projektów i tak dalej.
No to, to jest oczywiście jakaś bardzo długa historia, którą ja postaram się bardzo szybko <laughs> streścić. E, generalnie zaczęło się to już, trzeba to powiedzieć, w tym miejscu i w tym momencie, dwadzieścia lat temu, czyli we, we wrześniu dziewięćdziesiątego drugiego roku, e, ja postanowiłem e, jakby w jakimś sensie wrócić do Bramy Grodzkiej, bo byłem tutaj wcześniej i odkryłem tą Bramę Grodzką dla siebie na nowo, ponieważ dowiedziałem się, że było to miejsce, w którym spotykał się świat żydowski, miasto żydowskie z miastem chrześcijańskim. Jakby symbolika tego miejsca jakby w sposób nie, niesamowity zaczęła oddziaływać na moją wyobraźnię, ale nie tylko. I to się od, od tego zaczęło. A oprócz tego to trzeba bardzo mocno powiedzieć, ja nic wtedy nie wiedziałem, praktycznie nic o lubelskich Żydach.
Ale tylko, no właśnie, no właśnie, bo to jest jednak zdumiewające, że można było być w, w Lublinie i nie wiedzieć, prawda?
Ale to, to nadal jest zdumiewające, że można żyć w tym mieście i nic nie wiedzieć o tym, że żyli tutaj e, Żydzi i stanowili e, momentami nad więcej niż pięćdziesiąt procent społeczności tego miasta. I właściwie historii Lublina nie da się zrozumieć bez Żydów. I chciałem powiedzieć panu bardzo mocno, że nadal można żyć w tym mieście i o tym nie wiedzieć.
Pomimo długich lat, dwudziestu waszej działalności.
Oczywiście. I to, to, to ja absolutnie uważam, że to jest w jakimś sensie moja porażka, że nie, nie udało się dotrzeć do e, przeciętnego lublinianina z takim, e, z taką wiedzą. Oczywiście to jest problem tego, że my nie jesteśmy w stanie odbyć lekcji w każdej klasie, w każdej szkole. To do, dociera do jakiejś grupy Lublinian, ma, współpracujemy z wieloma nauczycielami, szkołami. Okej, ale jednak nie do wszystkich docieramy.
Mm. Ale czy, bo to być może wynika z tego, że jesteście nie Instytutem Pamięci, tylko jesteście jednak czymś, no ale właśnie czym jesteście? Bo jesteście i teatrem, i archiwum, i
No ja właściwie powinienem pana spytać, jak pan myśli, czym my jesteśmy właściwie? Tak, to jest dobre pytanie, bo po pierwsze, to jest bardzo autorska instytucja. Ta, właściwie to wszystko się rodziło w biegu. Jest to bardzo taka anarchistyczna, bym nawet powiedział, jeżeli chodzi o program, wielowątkowa, bo warto o tym też powiedzieć, że, że nasza praca związana jest nie tylko z pamięcią o historii Żydów lubelskich, co jest oczywiście fundamentalne w związku z, z miejscem, w którym to się dzieje, natomiast też opowiadamy o Solidarności, o, o nie, niezależnym ruchu wydawniczym podziemnym w Lublinie. Także oczywiście, także to, to jest bardzo wielowątkowe.
otworzyliście starą izbę drukarską, prawda?
Rozmawialiśmy tu wcześniej o tym, że mamy bardzo duży program poświęcony poezji, popularyzacji poezji, spotkaniom poetyckim. Także to jest jakby program, który dzieje się w wielu tematach i w wielu kierunkach. Także nie, nie chciałbym tego tylko i wyłącznie zamykać w tej problematyce żydowskiej, która, podkreślam, jest dla mnie absolutnie fundamentalna ze względu na miejsce, w którym jesteśmy.
Mm.
W jakimś sensie czuję się strażnikiem pamięci. I Brama Grodzka stała się rodzajem arki pamięci, w której gromadzimy tysiące zdjęć, tysiące godzin nagrań o tym świecie, którego już nie ma. I, i czuję się odpowiedzialny za to, za pamięć o, o tym miejscu, o przeszłości, ponieważ uważam, że tej społeczności, której już, już nie ma, należy się ta pamięć. I to jest takie, ta, znowu takie bardzo fundamentalne wyznanie. W jakimś sensie to, kim jesteśmy jako Polacy, jako mieszkańcy tego, tego miasta, to jest w dużej mierze e, związane z myśleniem o tamtej przeszłości. Ponieważ w jakimś sensie definiujemy siebie albo jako otwartych ludzi, Europejczyków, e, ludzi pozbawionych ksenofobii, e, ludzi gotowych przyjąć trudną przeszłość i bardzo bolesną często i skonfrontować się z tą przeszłością, czy też ludzi, którzy chcą się zamknąć, uciec od tamtej przeszłości i żyć w przeświadczeniu, że na nich świat się kończy.
Być może odpowiednim słowem było po prostu nazwać was przypominaczami, tak? To, że przypominacie o różnych rzeczach, tylko pytanie właśnie, czy ta szybka teraźniejszość, czy to nie jest tak, że ona odrzuca przypominanie, ponieważ jest już tak obciążona swoją produkcją obrazów, nowych jakichś treści, bądź też pseudotreści, że w ogóle nie chce o niczym pamiętać.
I odpowiem w sposób bardzo zaskakujący. Dowodem na to, że to, że to jest jednak ważne i to, że Można o tym mówić w sposób ciekawy. Jest nasz portal Lublin Pamięć Miejsca, w dużej mierze po-, poświęcony takiej opowieści o mieście żydowskim. Codziennie odwiedza go tak średnio około trzech i pół tysiąca osób. Spędza tam kilka minut. To wszystko da się wymierzyć, jak pan wie. Nie da się tu nic oszukać. Czyli to jest, to jest też nasza widownia. Codziennie ponad trzy tysiące osób czyta o, o tym, co tutaj robimy, próbuje znaleźć jakieś dla siebie ważne informacje, czyli jest to dla nich ważne.
Hmm.
Nie można zmusić tych osób, żeby odwiedzali nasze strony.
Hmm. I
To jest, mówię teraz o świecie wirtualnym, o tej przestrzeni poza realnością.
tak, ale ja rzeczywiście wszystkich widzów zapraszam do tego świata wirtualnego. Wystarczy sobie wstukać leksykon Lublin albo ośrodek Brama Grodzka.
Wystarczy Teatr N N sobie wstukać i przez Teatr N N wchodzimy do tego.
Tak. Ale właśnie, po raz drugi użyliśmy już tego sformułowania teatr N N, a tak naprawdę mam wrażenie, że niewiele osób już pamięta, co oznaczają te, te, te litery N N, bo one są też ważne przecież. Bo to jest...
Tak, z, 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 ja z grupą osób za, za, zaczynałem jako w jakimś sensie kontynuator tradycji teatru alternatywnego, ale też ktoś, kto był bardzo mocno zaangażowany w podziemną Solidarność, konkretnie wydawnictwo podziemne tutaj. I ten dziewięćdziesiąty rok jakby spowodował we mnie taką potrzebę e, odcięcia się od tamtego i budowania e, siebie i tego, co robię, e, e, bez odnoszenia się do tamtego, jakby nie podpierania się tamtą przeszłością. Chciałem zbudować coś zupełnie nowego. E, byłem tym pokoleniem, w którym w jakimś sensie stan wojenny odebrał tą taką najbardziej aktywną część życia. Kiedy kończy się studia, człowiek chciałby coś bardzo, ba-, bardzo ważnego robić w życiu i wtedy właśnie przydarzy mi się i całemu pokoleniu ten stan wojenny, co nie znaczy, że ni-, nic nie robiłem w tym czasie, ale tym niemniej o, o odzyskanie wolności, te możliwości, które pojawiły się wtedy, jakby takie, zmusiły mnie do takiej właśnie refleksji, że ja, ja, ja chcę się od tamtego odciąć, ja chcę być wolnym człowiekiem nieuwikłanym w przeszłość.
Hmm?
A to, że na swojej drodze spotkałem Bramę Grodzką, to oczywiście przypadek.
Hmm? Ale czy, czy to nie jest jednak jakiś paradoks tego okresu P R L-u, że pan jako absolwent Wydziału Fizyki, rozumiem, że właśnie przez teatr alternatywny stał się jednym z najbardziej znanych w Polsce animatorów kultury, odznaczony orderami, nagrodami i, i, i tak dalej. Czyli że w tym...
Bo myśmy hakowali tamten system, to jest bardzo czytelne. Byliśmy pierwszymi właśnie takimi hakerami w jakimś sensie, e, wykorzystując nową technologię w postaci tych powielaczy, tych ramek sitodrukowych. To w, To jak ja opowiadam o tamtym, tym, tym młodym, kilkunastu, właściwie piętnasto, szesnasto, siedemnastolatkom, to właśnie ta, taki punkt widzenia im bardzo odpowiada, że myśmy hakowali tamten system. Tak, ten teatr alternatywny nauczył mnie hakowania tamtego systemu i właściwie w jakimś sensie ja cały czas coś hakuję.
I to, i to, to jest zresztą pojęcie, które ja słyszałem w Lublinie już rok temu, kiedyś tutaj odbywał a impreza pod hasłem Mindware Technologie Dialogu i byłem zdumiony tym, że właśnie tu w Lublinie są ludzie tacy jak właśnie jak pan, jak związani z Teatrem N N, którzy potrafią mówić o przeszłości takiej historycznej, zarazem używając technologii i pojęć związanych z nowymi technologiami. To jest jakiś też dla mnie fenomen tutaj Lublina.
No bo tego się nie da, nie da się. No ja zgromadziłem, przede wszystkim zacznijmy od tego, że udało mi się zgromadzić grupę bardzo młodych, młodych osób, dla których ta technologia jest czymś tak jakby organicznie związanym z ich życiem, z ich myśleniem o świecie. Mnie udało się przekonać ich, że ta przeszłość może być bardzo fascynująca i że mamy jakiś obowiązek mówienia o tej przeszłości i że można do tego wykorzystać pamięć. Zaraziłem ich różnymi ideami i, o, i, i, i efekt jest widoczny.
Ale, ale czy to wynika też z te, tego, że Lublin ma ten jednak ogromny potencjał tłumu studentów, tych wszystkich uczelni, że jest paradoksalnie miastem młodym dzięki studentom?
Znaczy, to nie przesadzajmy. To jest bardzo ważne, fundamentalne i tak trzeba też na to miasto patrzeć przez pryzmat y, tych y, kilku uczelni, które to są, kilkudziesięciu tysięcy studentów.
Aha.
Natomiast tak jak zwykle, no, trzeba znaleźć tych, tych pasjonatów. To, to, to nie ma jakichś takich systemowych rozwiązań, że coś się doda, odejmie i wyjdzie tyle, ile powinno.
Mm.
Nie, tu po prostu trzeba, trzeba znaleźć, trzeba mieć trochę szczęścia właśnie tą konkretną osobę. Ja bardzo mocno e, pracuję z młodymi ludźmi, staram się wyławiać gdzieś już na, w szkołach, e, w szkole średniej. E, U mnie pracują osoby, które zaczynały na przykład jako piętnasto-szesnastoletnie e, osoby. Także to jest niesamowite. E, Kończą szkołę średnie, studi- średnią, studia i trafiają do mnie. To jest taki naturalny rozwój.
Aha. Aha.
Także to jest fascynujące.
Ale czy to nie jest jednak tak, bo mówiliśmy o tej żydowskiej historii Lublina, ale warto chyba jednak wspomnieć o tym, że Lublin jest nie tylko jedną z najstarsz-, jednym z najstarszych miast w Polsce, jednym z najstarszych dużych miast w Polsce.
Polskich, tak. Tak.
Paradoks też polega na tym, że przez to, że tutaj właśnie ten rząd ludowy po wojnie się umiejscowił, to spowodowało, że z jednej strony, ale że jednak wtedy za komuny jednak trochę zainwestowano w ten Lublin w pewnym sensie.
Komunistyczny taki, tak. Nie, ależ oczywiście, że tak.
Hmm?
Bez uniwersytetu, który wtedy powstał, tuż po właśnie zakończeniu e, oswobodzeniu Lublina, to miasto nie byłoby tym, czym było.
Hmm.
Te, te, nie patrzmy na tą przeszłość tak czarno-biało, także, także to, jeżeli byśmy teraz weszli w jakąś taką dyskusję bardziej, bym powiedział, bo ona zawsze stanie się polityczną, to, to ja, jako ta osoba, która bardzo mocno była zaangażowana e, e, przeciwko tamtemu systemowi, to mo- mogę powiedzieć, że nie jest to wszystko takie czarno-białe i nie chciałem, że, że, żeby tak o tym myśleć.
Mm.
Właśnie bez tego Uniwersytetu Lublin byłby zupełnie innym miastem.
Czy, czy wobec tego, bo wspom- wspomniał Pan o tej swojej osobistej porażce, że jednak jest to wrażenie, że te działania edukacyjne nie dotarły tak szeroko, jak mogłyby, czy powinny by, tak? Z drugiej strony Lublin nie został europejską stolicą kultury, więc można by właśnie...
Nie został? <laughs> Ja myślę, że on jest po prostu.
<laughs> No właśnie, no to, to, to jak wy...
Nie, no jest po prostu, jest, jeżeli chcemy, żeby był europejską stolicą kultury, to będzie europejską stolicą kultury.
Aha.
To tylko od nas zależy. To jest kwestia mentalności, to nie jest kwestia tytułu. To, czy my będziemy Europejczykami, czy będziemy się czuli Europejczykami, a nie wykluczonymi ludźmi na wschodzie, to zależy tylko i wyłącznie od nas. Od, nas, od naszego poczucia wartości. Proszę mi wierzyć, ja uważam, że to, kim jesteśmy, to poznajemy dopiero w taki, przy takiej porażce.
Mhm.
Bo to teraz dopiero możemy powiedzieć, czy my tak naprawdę zasługiwaliśmy na ten taki bardzo formalny tytuł. Bo to, co ma się stać ważnego, to może stać się bez tego tytułu. To nie jest wcale kwestia wielkiej kasy, e, która wie, wszyscy myśleli, że tutaj spłynie do Lublina, chociaż to nie tak byłoby. E, nie jest kwestia jakiejś takiej promocji z jakiegoś klucza europejskiego, bo tą promocję sami możemy zrobić. Także ja, ja bym tutaj nie rozdzielał szat, że Wrocław ukradł nam ten tytuł, bo bez względu na to my naprawdę możemy bardzo dużo zrobić.
Mhm.
Tylko jest kwestia uwierzenia w siebie.
Bo może paradoksalnie dzięki temu, że nie będziecie mieć tego, czy nie macie tego właśnie biurokratycznego, unijno-europejskiego tytułu i tak dalej, jesteście właśnie, możecie być bardziej anarchistyczni i wolni nadal.
I no, ja myślę, że bez tego w ogóle nie da się tworzyć kultury. To jest fundament kultury, takie poczucie wolności, poczucie tego, że się jest w jakimś sensie anarchistą. To jest bardzo potrzebne, bo tylko dzięki temu społeczeństwa rozwijają się. I myślę, że Lublinowi taki anarchizm, ale do, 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 dobrze pojęty, dobrze, dobrze rozumiany, jest bardzo potrzebny.
Ale do, dobrze rozumiany, czyli w jaki sposób rozumiany?
To nie, nie może być skierowany wobec innych ludzi. On, on powinien być bardziej w takiej sferze pomysłów, idei, niesztampowych rozwiązań, a nie ruchem pełnym nienawiści skierowanym, tak jak powiedziałem, przeciwko innym ludziom. To nie o to chodzi.
Mhm. A, a co z, a co z kolejną inicjatywą?
Tak ja rozumiem ten anarchizm.
E, został pan w pewnym momencie dyrektorem nowego zupełnie Centrum Spotkania Kultury.
Nie, nie, nie.
No właśnie, wytłumaczmy to, dobra.
Umówmy się, że po pierwsze ja nie zostałem, bo, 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 bo mnie to nie interesuje.
<laughs>
Ja wiem, gdzie jest moje miejsce i to jest bardzo ważne, żeby w życiu wiedzieć, gdzie jest nasze miejsce.
Mm.
Moje miejsce jest w Bramie Grodzkiej. Natomiast zgodziłem się e, stworzyć w bardzo krótkim czasie e, program dla Centrum Spotkań Kultur, dla instytucji, która na razie istnieje na papierze i jest takim wrzodem tego miasta, nie tyle ta instytucja, co budynek, w którym ta instytucja, miejmy nadzieję, zacznie działać.
A to jest budynek, który...
To jest kwestia tego budy- te teatru, budynku teatru w budowie, który jest w budowie od połowy lat siedemdziesiątych. I to jest wielki taki mamut, który przy samym właśnie wjeździe do Lublina, przy Alejach Racławickich stoi i straszy od tych kilkudziesięciu lat. I teraz jest jakaś wielka szansa stworzenia w tym miejscu nowoczesnej, otwartej, zbudowanej inaczej niż takie klasyczne, typowe instytucje kultury. I to, czy tak się stanie, to oczywiście zależy od, od tych, którzy będą podejmowali decyzje.
No bo czy nie jest tak, że...
Ja ze swojej strony zaproponowałem, uważam, dobry program.
Tak?
Mogę się pochwalić, że instytucja, która z ramienia Komisji Europejskiej nadzoruje, to powiedziała, że to jest najsilniejszy właśnie punkt tych działań na rzecz, na rzecz stworzenia w tym miejscu Centrum Spotkań Kultur. Uznali, że jest to wyjątkowy w skali europejskiej projekt.
A nie jest tak, że lublińskie mieszczaństwo chciałoby po prostu chodzić do opery?
Tak, lublińskie, mieszczańskie, oczywiście, że chciałoby i, i bardzo dobrze, że chciałoby, tylko e, trzeba mieć świadomość tego, czy to miasto stać na operę.
<laughs>
E, te, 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 praktycznie w mieście, które nie ma milion mieszkańców, nie ma w ogóle sensu e, tworzyć opery. To jest, to jest naprawdę jedna z najkosztowniejszych zabawek w obszarze kultury, jakie wymyślił człowiek. Także te, tego miasta w tym momencie na to naprawdę nie stać i to są konkretne wyliczenia.
Mm.
Natomiast oczywiście możemy mieć marzenia i trzeba mieć. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że gaz łupkowy na Lubelszczyźnie odkryto, więc jak się wzbogacimy tak jak Norwegia, to oczywiście będziemy mieli nawet nie jedną operę, ale dwie.
Ale w kontekście tego wszystkiego, o czym tu, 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 tu powiedzieliśmy, co dalej wobec tego z Bramą Grodzką i Teatrem N N w tej konfiguracji, tak? Przy tym, co Powiedział pan o tej być może porażce. Czy chcecie na przykład być ba- bardziej edukacyjni, bardziej tacy pozytywistyczni?
My cały czas, cały czas jesteśmy bardzo edukacyjni i pozytywistyczni. Tylko oczywiście to się dzieje na, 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 jakby na wielu płaszczyznach. Z jednej strony też jest oczywiście program artystyczny i, i, i te wszystkie nasze działania są bardzo teatralizowane, wystawy, które tworzymy i bez takiej osadzenia tej, w tym przypadku mojej wyobraźni, w tej teatralnej przyszłości, to, to nie było, nie byłoby tego takiego charakterystycznego rysu w naszych działaniach. Natomiast czymś jeszcze innym są działania związane z dokumentowaniem, o których już też y, mówiliśmy. To są te szukanie tych zdjęć, nagrywanie ludzi, y, dokumenty, wystawa dokumentująca y, y, życie społeczności żydowskiej przed wojną, ale też wystawa poświęcona sprawiedliwym. No i oczywiście y, bardzo ważne, bo bez tego nie, właściwie ta nasza praca traciłaby sens, działanie edukacyjne. I to, że powstanie Centrum Spotkań Kultur, to one w żaden sposób nie koliduje z naszą działalnością, a ja myślę, że to wszystko będzie się uzupełniało.
Hmm.
Pracy jest tak dużo, że wystarczy jeszcze i dla następnej instytucji, która będzie się nazywała tak, tak.
Pokoleń. Ale czy, czy, czy to wszystko jednak nie oznacza, że, że wy musicie czasami, że tak powiem, rezygnować w cudzysłowie z artyzmu na rzecz właśnie takiego aktywizmu? E, czyli że, że, że...
Ale nie ma nic złego w tym.
No.
To jest pewien, pe, pe, pewien wybór. Ja myślę, że to, czego nauczył mnie teatr alternatywny i to, co mnie ukształtowało, to świadomość tego, jak ważna jest rzeczywistość, w której żyjemy i branie odpowiedzialności za tą rzeczywistość. Przepraszam bardzo, jest taki artysta niemiecki, który już nie żyje, czyli był Joseph Beuys i on powiedział o rzeźbie społecznej, bardzo ładnie, pięknie ujął, poszerzył jakby rozumienie sztuki. I dla mnie to, co ja robię w Bramie Grodzkiej, to jest właściwie rzeźba społeczna. To, to, i to tak patrząc z pewnej perspektywy, to wszystko się składa na tą rzeźbę społeczną, na coś więcej niż tylko takie e, bardzo klasyczne podziały. Aha, to tutaj się kończy sztuka, tu się zaczyna program edukacyjny, a tam coś, coś jeszcze innego.
Hmm.
A, a spróbujmy stworzyć dlatego pewną syntezę.
Hmm.
Także to jest jakby takie bliskie mi widzenie tego, co robię. Ta rzeźba społeczna.
Czyli lubelska rzeźba społeczna, trzymamy za nią kciuki.
Robiona w Bramie Grodzkiej.
Tak, dziękuję za rozmowę. Dziękujemy Państwu. Nasz gość Tomasz Pietrasiewicz w T V P Kultura.
Dziękuję.